Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o antykoncepcji. Bardzo ważny temat. Spróbujemy to potraktować bardzo w sposób skompresowany, żeby się nie rozwijać w kierunku różnych dziwnych pomysłów. Do tego wykorzystam plakat firmy Organon, także dziękuję za udostępnienie. I cóż mogę powiedzieć na temat antykoncepcji? To jest plakat w wersji niemieckiej, ale chyba się wszyscy zrozumiemy. Jest taki współczynnik, który mówi nam o tym, ile przypadków ciąży na ile kobiet może wystąpić przy zastosowaniu określonej metody antykoncepcyjnej. W przypadku takich specjalnych pręcików, które pokażę też następnym razem, antykoncepcyjnych, wszczepianych tutaj w okolice tutaj ramienia, od strony wewnętrznej, tuż pod skórą, firma podaje jeden przypadek ciąży na tysiąc kobiet. Jeżeli chodzi o sterylizację męską, czyli wazektomię, czyli przycięcie i podwiązanie nasieniowodów, mówimy o tutaj o jeden przecinek pół przypadku na tysiąc kobiet. W przypadku sterylizacji kobiecej, czyli przecięcia i podwiązania jajowodów, mówimy tu już o pięciu kobietach na, na tysiąc, o pięciu przypadkach ciąży na tysiąc kobiet. W przypadku wkładki hormonalnej o siedmiu na tysiąc przypadków, wkładki miedzianej ośmiu, leków tak zwanych podawanych co osiem do dziesięciu tygodni, mówimy tutaj o czterdziestu przypadkach, o tabletkach antykoncepcyjnych o siedemdziesięciu przypadkach. W przypadku takiego dopochwowego pierścienia mówimy również o siedemdziesięciu przypadkach. Prezerwatywa, zobaczcie, już daje nam sto trzydzieści przypadków. Taka specjalna, można powiedzieć, przepona, to jest mniej więcej, wygląda podobnie do takiej rozciągniętej prezerwatywy, tylko że ona jest trochę jak gdyby dłuższa i większa, ona jest nasączona jednocześnie takim środkiem plemnikobójczym. Mamy tu sto siedemdziesiąt przypadków. Naturalne środki antykoncepcyjne, o których też kiedyś powiem, mamy dwieście przypadków, dwieście trzydzieści przypadków, a w przypadku braku zabezpieczenia osiemset pięćdziesiąt <laughs> przypadków na tysiąc. To są takie dane, można powiedzieć, statystyczne zgodnie z World Health Organization. Natomiast ja wam to teraz uproszczę, żeby nie było. Ja osobiście, jeżeli chodzi o te właśnie tutaj podskórne pręciki antykoncepcyjne, nigdy nie miałem żadnej ciąży. W przypadku sterylizacji męskiej nie miałem nigdy ciąży. Nie znam takich przypadków. Sterylizacji kobiety nie znam takiego przypadku. W przypadku wkładki hormonalnej znam dwa przypadki ciąży, ale dwukrotnie pozamacicznej w odstępie dwóch tygodni. Także wszyscy się dziwili, jak to jest możliwe.
Spirala miedziana, jeżeli leży dobrze, też nie znam przypadków ciąży. W przypadku przesuniętej wkładki miedzianej znam oczywiście parę przypadków ciąży. W przypadku zastrzyków tych co osiem dziesięć tygodni nie znam żadnego, żadnego przypadku ciąży. W przypadku tabletek branych w sposób sprawdzony i pewny i bez czarowania nie znam przypadku. W przypadku tych, tych, tego pierścienia dopochwowego nie znam przypadku ciąży. W przypadku oczywiście i prezerwatywy, i tej diafragmy i pozostałych oczywiście występują ciąże. Do czego zmierzam? Konsensus. Mianowicie, yy, które metody są pewne, profesjonalne, sprawdzone i godne polecenia? Mianowicie ten pręcik podskórny polecam. Sterylizację u mężczyzn polecam, jak ktoś już na sto procent nie chce mieć dzieci. Podobnie jest ze sterylizacją kobiet. W przypadku Polski jest to niestety do końca prawnie niemożliwe. Ja akurat nadaję to z punktu widzenia Niemiec, czyli tutaj nie ma żadnego problemu z tym. Wkładka hormonalna polecam jak najbardziej, miedzianą również polecam, zastrzyki również polecam i tabletki również polecam, pierścienie również polecam, są jeszcze plastry antykoncepcyjne, również polecam. Reszta są to środki pod tytułem co zrobić, żeby zajść w ciążę. Także mam nadzieję, że ten, ten tutaj mały slajd pomoże Wam podjąć właściwą decyzję. Oczywiście każdą decyzję musicie same ze swoim partnerem i oczywiście z lekarzem prowadzącym podjąć. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i zasubskrybujcie nasz kanał. Do miłego.